Myślę, że to było jego pragnienie. Pragnienie, aby jechać jeszcze raz na pożegnanie. On właściwie nie mówi o tym, ale myśmy czuli, że on chce jechać, aby się pożegnać ze swoją ojczyzną. On kochał Polskę, bo przecież wszyscy wiemy, że był człowiekiem wrażliwym na piękno, na dobro, a w Polsce widział to piękno i szanował, i kochał tę ojczyznę i chciał się pożegnać. I ta pielgrzymka była takim, powiedzmy, testamentem i równocześnie pożegnaniem. A z tych względów, że od lat młodzieńczych był związany z Bożym Miłosierdziem, więc niejako wybrał to miejsce na pożegnanie z ojczyzną i jakoś zakończenie, ukoronowanie tych wszystkich podróży do Polski i jego nauczania. I tam to się dokonało. Podsumowanie jego kontaktów z ojczyzną, wszystkich przemówień, podróży, a równocześnie jakieś ukoronowanie jego kultu nabożeństwa do Bożego Miłosierdzia. Przecież tam chodził do Łagiewnik jako chłopak. Pamiętamy wzruszające jego słowa w czasie konsekracji ołtarza. Że kto by powiedział, że ten chłopak, który tu przychodził w drewniakach, dziś staje na tym miejscu i konsekruje kościół i ołtarz. I zawierza swoją ojczyznę i świat cały Bożemu Miłosierdziu. Był związany, tak jak już mówiłem, z kultem Bożego Miłosierdzia ze względu na Kraków, Łagiewniki, ale jako papież jedną z ważnych encyklik napisał Dives in Misericordia. To był niejako testament papieża teologiczny. Encyklika Dives in Misericordia, jedna z najważniejszych encyklik papieża, dotyka do samej głębi naszej wiary. Bóg miłosierny.
To był początek jego drogi do Łagiewnik, do tego zawierzenia i konsekracji Polski i świata Bożemu Miłosierdziu. Było to profetyczne. Profetyczne w tym czasie, a prorok widzi dalej. I dziś możemy powiedzieć, że te słowa i to zawierzenie tak ważne jest również dzisiaj. Ja przypomnę te słowa, które pochodzą z serca papieża. Pochyl się nad nami grzesznymi, ulecz naszą słabość, przezwycięż wszelkie zło. Pozwól wszystkim mieszkańcom ziemi doświadczyć Twojego miłosierdzia, aby w Tobie, jedyny Boże, zawsze odnajdywali źródło nadziei. Jak te ważne słowa wypowiedziane wtedy odnoszą się do dzisiejszej sytuacji w Europie, że wojna okrutna, ale także i w świecie. Bo można by powiedzieć, że ta wojna pełza, tak jak się wyraził papież, w całym świecie. Napięcia i w Azji, i w Europie, i w innych częściach świata. Wizjoner widzi do przodu, a my widzimy, że to, o czym mówił, sprawdza się. I to zawierzenie nam dziś jest potrzebne. Tu odnoszą się słowa siostry Faustyny. Jeśli świat nie zwróci się do Bożego Miłosierdzia, nie zazna pokoju. I to jest program nasz na dziś. Zwrócić się do Bożego Miłosierdzia, prosząc o pokój. Pokój w świecie, ale także i pokój w sercach naszych. Pokój w naszych rodzinach. Oczywiście potwierdzam. Potwierdzam, że to papież nosi w swoim sercu. I to, co czuł, wyraził się w tym zawierzeniu. On czuł odchodzenie. I to zawierzenie to jest jego testament. A testament trzeba wykonać. Więc my winniśmy nie tylko modlić się tym zawierzeniem, odmawiać, ale równocześnie realizować.
Przede wszystkim zgłębić jego treść. A jak zgłębimy treść, to zastosujemy to w naszym życiu osobistym, a także społecznym i międzynarodowym. Pokój. Pokój rodzi się z miłosierdzia. Przebaczenie grzechów, przebaczenie wzajemne między ludźmi, no i dążyć do pokoju. Budujemy się w Łagiewnikach, Sanktuarium Bożego Miłosierdzia. Tyle ludzi przychodzi, aby pojednać się z Panem Bogiem. Nieustanna spowiedź, prośba o miłosierdzie. W ten sposób się już realizuje to zawierzenie i życzenie papieża, aby to miejsce było miejscem miłosierdzia. Miłosierdzia Bożego w stosunku do grzeszników, a także miłosierdzia człowieka do drugiego człowieka. Jedno i drugie jest potrzebne. Na pewno był zadowolony, że spełniło się to, co w sercu nosił. To jest jedna sprawa. Druga sprawa, no, ten papież już wtedy był bardzo słaby. Przecież przyjechał no, umęczony. A jednak się mu udało. I konsekracja, i zawierzenie, spełnienie tego aktu, który sam napisał i który chciał przekazać ludzkości, bo ten akt nie odnosi się do ojczyzny, ale także i do ludzkości, do Kościoła. To zadanie przede wszystkim zostawił każdemu z nas, ale nade wszystko Łagiewnikom. Przecież tam mowa jest w dzienniczku o iskrze, że wyjdzie iskra z Łagiewnik na świat i przygotuje świat na ostateczne przyjście Jezusa Chrystusa. Więc niewątpliwie ten pobyt i to zawierzenie i ta konsekracja to jest Niejako zapalenie tej iskry i powierzenie misjonarzy, idźcie w świat z tą iskrą, głoście Boże Miłosierdzie. Bądźcie apostołami Bożego Miłosierdzia. No, pierwszą apostołką w tych trudnych czasach przed II wojną światową była siostra Faustyna. No, ale potem niewątpliwie widać wyraźnie, że Jezus Chrystus powołał Jana Pawła II, aby był tym apostołem Bożego Miłosierdzia dla całego świata. Przecież on odkrył siostrę Faustynę. Ona już była zapomniana. Odkrył ją jako arcybiskup krakowski, a potem jako papież beatyfikował. To była wspaniała uroczystość. I kanonizował jako pierwszą świętą 2000 roku. Jeszcze raz przesłanie o Bożym Miłosierdziu trzeba podjąć. Podjąć przez modlitwę, ale także i przez nasze zachowanie, odniesienie do sytuacji, jaka jest. No i prosić Pana o pokój. Myślę, że to się dokonuje w Polsce. Bo jak tłumaczyć te dziś miliony Ukraińców, którzy są u nas w Polsce i są życzliwie przyjmowani, jest troska o nich, nie tylko państwa, ale ludzi zwyczajnych, którzy przyjmują ich do swoich domów, pomagają im. To jest to miłosierdzie, odniesienie do drugiego człowieka. Ale niewątpliwie natchnieniem jest miłosierdzie Boże. Tak wierzymy. Już przecież w czasie pogrzebu jego następca Benedykt XVI mówił, on z okna niebieskiego patrzy i błogosławi. Również będziemy go prosić, aby był z nami. Był z nami i błogosławił. Błogosławił tych, którzy tam przybędą, którzy tam pracują, ale równocześnie tych, którzy będą przychodzić, aby zaczerpnąć tej łaski związanej z kultem Bożego Miłosierdzia.